Wielka plaża w sercu miasta. Pokaż mi, gdzie masz tak. Nad Tamizą jest muzeum, nad Tybrem Koloseum, nad Sekwaną jest Notre Dame, a my w piasku gasimy skręta, a my pijemy to piwo.
I co?
Ktoś smaruje se plecy mlekiem, a ktoś smaruje se plecy oliwą. Pan co na rowerze jedzie. A ktoś się śmieje, bo ktoś wdepł coś, co kiedyś było prezerwatywą. Drapacze chmur zasłaniają nam horyzont. Ej. Drapacze chmur to bardzo piękny widok. Płonie ognisko w lesie. Odpędzamy komara, gramy na gitarach, do kiełbasy i browara. O, o. La, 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 la. A 7 minut jazdy w tramwaju stąd jest największy dworzec w tym kraju, ziom. Więc sprawdź nasz pojebany lot i nie próbuj tu pływać pod prąd, tylko puść ten sok przez jadelko. Yeah, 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 yeah. Warszawiaku, wypijmy za to, kto z nami nie wypije, tego smok zabije. Prawy do lewego, wypij kolego i zaśpiewaj ten love song obydwu brzegom. Warszawa.